Poproszę następną osobę.
Dzień dobry, pani doktor.
Dzień dobry, w czym mogę pomóc?
Pani doktor, ostatnio słyszałem, że rak piersi jest schorzeniem również wśród mężczyzn. Czy może on dotyczyć również mnie?
Tak, według statystyk 1% zachorowań na raka piersi dotyczy właśnie mężczyzn.
W takim razie, jak mogę temu zapobiegać?
Cieszę się, że Pan do mnie przyszedł. Najważniejszą rolę odgrywają tutaj badania profilaktyczne, takie jak mammografia czy USG, ale nie wolno zapomnieć o samobadaniu.
Samobadanie? Ale co to w ogóle jest? Nauczy mnie pani, jak je wykonać?
Ależ oczywiście, proszę Pana, proszę usiąść sobie na leżance, zdjąć koszulkę, zaraz Pana wszystkiego nauczymy.
Pani doktor, przepraszam za spóźnienie.
Doktorze Biuściński, w samą porę, bardzo proszę, niech Pan pokaże pacjentowi, jak należy wykonać samobadanie.
Teraz dam panu kilka wskazówek, jak ocenić i zbadać swoje piersi. Badanie składa się z dwóch faz, z fazy oglądania oraz badania palpacyjnego. Oglądanie przeprowadzamy w następujących pozycjach. W pozycji siedzącej lub stojącej, z rękami skierowanymi wzdłuż ciała, za głową lub na biodrach oraz z ramionami skierowanymi do przodu. W każdej z pozycji oceniamy kontur i symetrię piersi, powierzchnię skóry, oceniamy brodawki sutkowe. Następnie przechodzimy do badania palpacyjnego.
Panie doktorze, wyręczę Pana. Badanie palpacyjne wykonujemy u pacjentów lub na sobie. Ramię po stronie badanej powinno znajdować się nad głową. U kobiet wykonujemy to badanie w 5-7 dniu cyklu. Badanie powinno obejmować całość gruczołu piersiowego, brodawkę sutkową z otoczką oraz węzeł chłonny dołu pachowego i okolic nad- i podobojczykowych. Skórę piersi badamy całą powierzchnią dłoni, natomiast miąższ gruczołu oraz dołu pachowe opuszkami palców. Badanie dokonuje się za pomocą trzech głównych ruchów. Okrężnych koncentrycznych, od największego obwodu do najmniejszego, ruch okrężnych promienistych od brodawki sutkowej do podstawy piersi w każdym kierunku oraz ruchami pionowymi góra-dół lub odwrotnie.
Na koniec chciałbym coś dodać, że należy pamiętać o badaniu węzłów chłonnych, pachowych, podobojczykowych, nadobojczykowych oraz okolicy szyjnej.
I to już wszystko?
Tak, to takie proste, to wszystko.
Dziękuję Państwu. W takim razie idę przekazywać wiedzę dalej.
Dziękujemy.
Na dzisiaj to już wszystko, ale zanim polubicie nasz fanpage, wyślijcie ten filmik swojej mamie, siostrze, babci czy dziewczynie. Niech każda dowie się, jak ważną rolę odgrywa samobadanie.